Od razu do środka.
Snajper, kurwa.
Zapłacisz za to!
Snajper.
Na zewnątrz nie patrzyłem, tylko obijałem ludzi.
Nie wiem, czy ktoś jeszcze będzie, czy nie. Tutaj jest jeden koleś. Następny biegnie. Masz wszystkich?
Dwóch, dwóch ściągłem, tylko zabiłem.
Jeszcze jeden gdzieś będzie. Yy, jeden spierdala chyba. Ta.
Gdzie?
Ktoś podchodzi.
No, tak. Czekamy tu.
Nad nami jest dwóch. Jeden jest tutaj i drugi, jeden jest naprzeciwko zaraz.
Wszyscy mają duchy?
Ja mam.
No to nie mogą nas widzieć.
Słyszeli.
Dwóch jest z tej strony, jest za kamieniem pewnie.
No.
Jeden leży.
Ale no, ratuj go, ratuj go.
Podniósł się. Kurwa.
Pójdę tędy.
Za drzewem. Jeden nad nami.
Idę tam.
Powalony, powalony.
Podkładam ładunek.
Kurde.
Ej, ej, ej!
I spadłem. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurwa, trzech było. Dwóch powaliłem. Jebany panowie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zaznacz go.
Leżą.
Dobra, zabici, zabici.
Ej!
Co jest?
Biegnie.
Idę mu odciąć drogę.
Drugi.
Plecy mamy, plecy mamy.
Powalono.
Gdzie ten powalony jest?
Gdzieś za murem się schował.
Już go nie ma, zrobiony.
Nie?
Jest tu na wprost mnie, na wprost mnie, tak jak jadę teraz.
Jest.
Wyskakuje.
Tam jest typek jeszcze. On jest na strzała.
Zabiłem.
Pięknie, team wipe.
Auto jedzie, auto jedzie górkami.
Tu strzela z góry. Tu jest przy mnie, ja...
Cel oznaczony! Puścić go z dymem!
Strzelec trzy, zrozumiano. Nalot w drodze. Zero trafień.
Kurwa, dostałem.
Wszyscy nasi
Zabiłem tego jednego, co Jacka zabił.
do końca. Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną
No nie, czy on frajer żyje jeszcze? To nie, dobra, teraz go nie ma.
Sorry, przekampię to od końcówki.
Nie, już jest dla ciebie.
Co? Widzę, że tam jest dwóch. Później na otwarte wbiegną, to ich jebać. Eee... Leżysz gnoju. Co ty tu miałeś?
Strefa rusza zaraz. Nie miał kasy.
Maskę miał. Maska, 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 maska.
Zbliża się do was chmura gazu.
O kurwa, chuj mi z tej maski.
Ja będę prowadził.
<laughs> Skoro wziąłem maskę i tak wyjebałem maskę. Gdzie te dziwki są?
Masz ich, masz ich po prawej stronie.
Widziałem, widziałem, co to. Chcę, żeby weszli na chujowe miejsce dla nich.
Muszą wyjść, tak, tak. Nie, nie wyjdą z tych, tych.
Czekaj. Zaraz ich robię.
Biegiem daleko, daleko, na rzucie jest koleś, na rzucie.
Leżysz?
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Dobra. Ty leżysz.
Kabuj.
Teraz się nie ruszam. Ale Lipton.
Miałem dobre staty. B S P.
B S P, B S P.
Ich trzech.
Krzak, krzak.
Cofnij się, za bardzo cię widzę.
Nie, spoko, spoko. Hmm, trzy, trzech, pięciu. Dobra, będzie dobrze.
Dwie dwójki, które się wymiatają teraz.
O, jeszcze na plecach mam?
No nie powiedziano, że to jest na plecach.
Nie, jeden, jeden, jeden na jeden, jeden na jeden, jeden na jeden masz.
A, jeden na jeden. Jest po prawej. Nie.
Szukam. A, jego nie... Jest,
Wyszedł z budynku.
Jest,
jest, jest.
Jest, jest, jest.
jest, jest.
Rom, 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 rom.
Easy.
No.
Nice.
Mówiłem, że win będzie na koniec.
Ale się wystukali tam, kurwa.
G G, G G, G G.
O kurwa, nie wierzę.
A dla takie staty ładne.
dziesięć, osiem, dwa. No dobrze, jest dwadzieścia kili, żeśmy w sumie zrobili.
dwadzieścia kili, what?
Zaraz zrujnuję, czekaj.
O.
Jeszcze jeden.
Nie, jak on.
Dobra, dostał.